Jestem tutaj nad takim fajnym jeziorkiem w lesie. Znalazłem go na początku ulicy Łozińskiej. To jest ulica Łozińska. Tam w prawo szedłem od ulicy Okulickiego i sprzątałem. Tam w lewo ta droga prowadzi do Pruszowic. Tutaj znalazłem to jeziorko takie malutkie i już z tego jeziorka, z pobocza i z yy, wody wyciągnąłem chyba no tam dwa worki z trzydzieści butelek po, y, plastikowych. A tutaj chciałbym pokazać następne, jeszcze ile ich leży dookoła tego brzegu, wzdłuż brzegu, o, o, no butelka przy butelce, nawet jeszcze tam gdzieś butelki, że jeszcze chyba z dwa worki uzbieram tutaj tych butelek przy tym jeziorku. Jakie piękne jest. No i no, o, tutaj już mam następny worek przygotowany, tam już gdzieś, już nawet nie wiem, o tam. Już mam uzbierane dwa worki, tamte dwa to już cztery. Tu z, z jeziorka jeszcze z dwa, o, w jeziorku jeszcze znalazłem ponton taki dla dzieci malutki, skrzynkę. To wszystko tam dorzucę później. I na razie kończę i walczę.
O, tutaj na takim parkingu. O, drzewko oznaczone piątką, to szóstką. To jest droga Łozińska. Tam jest Okulickiego. O, jest takie miejsce postojowe. I tutaj zostawiam moich pięć sześć worków. Pie-, pierwszych sześć worków. Chciałem jedenaście uzbierać, może mi się jeszcze uda, bo mam parę godzin. cztery, sześć, tu już jest prawie pełny siódmy. Ale co chciałem pokazać, to tutaj ktoś do lasu podrzucił tyle śmieci. No dzisiaj czternastego mamy, nie wiem czy mówiłem wcześniej. Doniosłem tutaj siódmy worek. Tam są te podrzucone do lasu śmieci. Jestem tutaj na tym parkingu przy Łozińskiej. I się przejadę teraz po lesie, zobaczę, gdzie jakieś śmieci są. No nadal jestem gdzieś w lesie i znalazłem takie piękne oczko. Tutaj jest droga, nie wiem dokąd ona prowadzi. Nie wiem w ogóle gdzie jestem, ale znalazłem takie piękne oczko. Jest troszkę wyschnięte. A tam pełno jakichś styropianów, butelki. Tam już jest mój worek, ale ja przyszedłem jeszcze nagrać to z daleka. Gdzieś tam butelki takie, nie widzę ich teraz stąd. Ale wykorzystam te, ten moment, że jest trochę sucho i nie ma wody. I odkryte są te rzeczy i zaraz je posprzątam.
A jeszcze się przejdę tędy. Piękne. Czyściutko. No, z wyjątkiem tych butelek. Puszka tam jakaś jeszcze, o, widzę tą butelkę w końcu. Gdzieś. O, tu jakaś butelka. Tamte żółte to puszka jest od piwa. I jeszcze jakieś butelki tam są, ale ja już tam sobie podejdę i pozbieram do mojego worka, co tam leży. Tutaj nadal sprzątam to jeziorko maleńkie. A tutaj mam te pełno tych stropianów, jakaś butelka jeszcze leży, ale co chciałem pokazać, to tego pięknego ślimaka, no takie cudo. To w nagrodę, że tyle sprzątnąłem dzisiaj, mi się pokazał. O, no dobra, już mu nie przeszkadzam. Zbiorę te śmieci i spadam. A tutaj pokazuję, że doniosłem jeszcze dwa worki, więc mam dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć worków. Tutaj mam już troszeczkę w tym worku. Idę tam jeszcze dalej do lasu. Sprzątałem te okoliczne lasy tutaj.